Kalimera Grecos, dzień dobry. Mam na imię Adrianna i od kilku sezonów współpracuję z Grecosem jako rezydentka. Mogliśmy spotkać się na Rywierze Olimpijskiej, na Tasos, a w tym roku zobaczymy się na Półwyspie Chalkidiki. Wielkie greckie wakacje zbliżają się już wielkimi krokami. Grecy jako naród bardzo gościnny, otwarty, komunikatywny z pewnością będą próbowali Państwa zahaczyć, podpytać się, który to już raz w Grecji, za co ją lubicie, jakie macie plany na swoje wakacje. Warto zatem co nieco z tej komunikacji wiedzieć i rozumieć. A jako że opiera się ona w dużej części na gestach, to dzisiaj właśnie tym gestom i mimice poświęcimy nasze spotkanie. Okazuje się, że już podstawowe wyrażenia tak i nie potrafią wprawić turystów w zakłopotanie, zwłaszcza tych, którzy po raz pierwszy podróżują do Grecji, bowiem Grecy rzadko kiedy wymawiają te dwa słowa, oni je zwyczajnie pokazują. I nie jest to ten sposób, który możecie Państwo kojarzyć, czyli skinienie głową na tak i kręcenie głową na nie. Wygląda to zupełnie inaczej. Zacznijmy zatem od przytaknięcia bądź potwierdzenia słówko tak, które po grecku brzmi ne. Wiem, zdaję sobie sprawę, że brzmi prawie jak nie, ale ne to greckie tak i wygląda ono w ten sposób. Delikatne skinięcie głową po skosie i przymknięcie powiek, takie długie, leniwe przymknięcie powiek. To jest właśnie gest, mimika wyrażająca potwierdzenie, czyli greckie ne, znaczące po prostu tak. Jak zatem wyrazić odmowę, negację, greckie nie, czyli ochi, pokazujemy w ten sposób. Żeby było jaśniej, precyzyjniej, możemy dodać do tego charakterystyczne cmoknięcie. Unosimy delikatnie podbródek, znowu przymykamy leniwie powieki. Do tego jak cmokniemy, to niektórzy mogą pomyśleć, że jest to gest dezaprobaty. Taką dezaprobatę wyrazimy dobitniej, kiedy do tego wszystkiego jeszcze przewrócimy oczami. Jeśli do znanego już Państwu ne, czyli tak, dodamy dłoń na sercu, będzie to oznaczało eucharisto, czyli dziękuję. Jest to gest wykorzystywany tylko wtedy, kiedy nie możemy podziękować komuś bezpośrednio, z bliska, tylko jesteśmy w jakiejś odległości i chcemy wyrazić podziękowanie. Wygląda to dokładnie w ten sposób, czasami z takim delikatnym poklepywaniem się po sercu.
Teraz gest dedykowany wszystkim kobietom, wykonywany przez mężczyzn i który jest takim swoistym komplementem. Kiedy będziecie sobie spacerowały po jakiejś greckiej miejscowości i zobaczycie, że mężczyźni pokazują między sobą w ten sposób, są to trzy złączone palce, temu jeszcze często towarzyszy poważny wyraz twarzy, zaciśnięte usta i taki pociągły ruch w dół. To oznacza, moje drogie panie, że jesteście po prostu piękne. To jest wyraz oznaczający kobietę elegancką, klasyczną, pięknie się prezentującą, ładną. Rzadko kiedy stosowany jest w stosunku do mężczyzn. Jeśli już, to też oznacza właśnie takiego mężczyznę eleganckiego, wyglądającego jak dżentelmen, oby dżentelmena, dobrze się po prostu prezentującego, ale zdecydowanie częściej zobaczymy właśnie ten gest wykonywany przez mężczyzn w stosunku do kobiet. Jestem przekonana, że znacie już Państwo filozofię siga siga, czyli życia powoli, powoli. Takich podwójnych wyrażeń w Grecji jest znacznie więcej. Jednym z nich jest również ela ela, czyli chodź, chodź, podejdź tutaj. Ela ela pokazujemy w ten sposób. Chcąc kogoś przywołać, wystarczy, że zginamy dłoń kilkukrotnie. Można to połączyć w szerszą komunikację z kolejnym gestem, który oznacza nasupokati. Coś ci powiem, bądź coś ci muszę powiedzieć, który wygląda w ten sposób. Czyli takie poklepywanie się palcem wskazującym po dolnej wardze, które czasami możemy zinterpretować nie wiedząc jako wyraz głodu bądź chęci pocałunku, a to bardziej oznacza konieczność przekazania komuś informacji. Nawet może mieć taki wymiar trochę sekretny, czyli ela ela na supokati będzie oznaczało, że chcemy przekazać drugiej osobie coś ważnego, niekoniecznie tak, żeby wszyscy naokoło słyszeli. Może tak być, nie musi, natomiast bardzo często właśnie po to są te gesty, żeby nie musieć krzyczeć, wołać i rozgłaszać informacji naokoło całej społeczności. Chcesz poznać jeszcze więcej przydatnych gestów w komunikacji z Grekami? Już teraz zapraszam Cię na drugą część filmu. Taleme!